Co Ciebie, przebywając z Ojcem Świętym, poruszyło w Jego osobie?
Noszę w sobie z synodu właśnie. Kiedy papież przychodził na salę, sobie już siedział przy swoim okrągłym stoliku, tam była jedna osoba z nim tylko i tak koło niego było postawione krzesło i każdy mógł podejść i porozmawiać z nim, prawda? I siedziałem koło niego tak prawie ramię w ramię, rozmawiałem z nim i pomyślałem sobie, przecież ja jak przyjechałem tutaj, to tylko byłem raz sprawdzany, to znaczy raz moją torbę przeskanowano dokładnie, potem dostałem identyfikator, który wpuszczał mnie na Watykan i potem za każdym razem wchodziłem z tym identyfikatorem, już mnie nikt nie sprawdzał. I mogłem podejść do papieża i po prostu zrobić mu krzywdę najzwyczajniej. Pytałem się kardynała Krajewskiego, czy papież sobie zdaje z tego sprawę. On mówi tak. Ryzyko, które wpisuje w swój sposób bycia, dostępność. Nie? Jego bezpośredniość, bliskość, dostępność, jego taka uważność w słuchaniu, to bycie do dyspozycji, mimo że był cierpiący fizycznie, to nie rezygnował z tego momentu przyjścia przed wszystkimi po to, żeby każdego, kto chce posłuchać. Nie? I wtedy pomyślałem sobie, że to jest bardzo ewangeliczne. W Chrystusie Bóg Ojciec jest dostępny, udostępnia się na nowo. Nie? Więc dla mnie papież naśladuje tą dostępność serca Ojca przez fakt, że po prostu usuwa te wszystkie szklane bariery między sobą a nami i chce po prostu, żeby być dla ludzi, być w bliskości z nimi.